Dzień dobry. Programy, programy, a co jest pod spodem? Dziś o nieustannym programowaniu, któremu jesteśmy poddawani przez lata życia i o konsekwencjach tego w ciele. Wszyscy potrzebujemy poczucia bezpieczeństwa, a stąd takich zdarzeń w życiu, które są pewne, stabilne i znane. Z tego powodu nie zauważamy, że jesteśmy programowani przez otoczenie na zachowania i działania, które są dla niego właściwe. Jeśli w okresie dzieciństwa jesteśmy za bardzo ruchliwi i hałaśliwi, rodzice temperują nasze zachowania tak, aby nie przeszkadzały im, przekazując nam odpowiednie komunikaty werbalne i emocjonalne. I tak powstają programy, które się nawarstwiają, a my potem używamy ich bezwiednie w naszym życiu, a wreszcie rodzinach, bo pamiętamy, że to kiedyś działało. Mamy więc osobisty program, a bywa, że pokoleniowy. Używamy tych samych emocji i myśli do stworzenia konkretnej rzeczywistości czy zdarzenia. Nie używamy całego siebie. Zapominamy o możliwościach spontaniczności. Ustanawiamy program minimum bycia sobą. Gdy pyta się znajomą osobę, co u ciebie? Ona odpowiada, nic. To co zwykle, stara bieda. I tak jest istotnie. Ona codziennie tworzy to samo. Z dziś na jutro, bo tak żyje, tym samym programem, tymi samymi myślami i emocjami. A jak będzie wyglądało jej życie w przyszłości i jej przyszłość? Tak samo, bo ona tworzy ją każdego dnia przez swój sposób myślenia i reakcji emocjonalnych. A więc pytania na dzisiaj. Jeśli chcesz zmiany w swoim życiu, nowej przyszłości, co potrzebuje się zmienić? Jeśli masz programy, czy stary program tworzy nową jakość twojego życia? I to byłoby na tyle do refleksji. Dziękuję bardzo za uwagę. Jak zwykle polajkuj, zasubskrybuj. I do kolejnego razu.